Let the darkness take control.
B B S, witam, witam, Łobaben, tego typu zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu. Łobaben, jak tam żyjecie? Tego typu. No, święta, święta i po świętach. Tego typu, właśnie. Hmm. No. Każdy kupuje, od chuja, jak się mówi, jedzenia i ponad połowę tych jedzeń jest wyrzucane. Tak jak się mówi, pieniądze w błoto. No ale to taka jest tradycja, no. Tego typu. Dziękuję, że jesteście, udostępniacie kanał tego typu, bardzo się cieszę. E, tak mówiłem wam nie raz, nie dwa, powtarzam jeszcze raz, że stream to ja ustalam, kiedy będą streamy, co i jak, tego typu. Nie wy, bo wy tylko jesteście widzami. Wy możecie tylko poczekać, poczekać, czekać tego typu, ale nie możecie mnie zmuszać. Z tego powodu, że to ja e, operuję kanałem, ja decyduję, kiedy będzie stream, kiedy nie. Trzymam się takich zasad, jak mówię, że piątek, sobota. A nie może w tygodniu, jak mi się zachce. A słuchajcie, to ja ustalam reguły. Kiedy, co, jak, tego typu. Dlatego powtarzam jeszcze raz. Nie, nie skaczcie na mnie, <laughs> bo tylko robicie małpy w zoo tego typu. Ja ustalam co, jak, faktami, co, kiedy, co, jak i co będzie na streamie, o czym będzie stream, czy o graniu, czy o rozmowie tego typu. Słuchajcie, no to, to wszystko ja decyduję. A ja mam fajne w ogóle tematy, które e, przez dwa tygodnie musiałem e, rozkminić tego typu, które no może was zainteresują tego typu. Właśnie. Co i jak. Ale to spokojnie, spokojnie. Nie ma co się śpieszyć. Tego typu. Właśnie, łobaben. No, pogoda taka, taka sobie. Padało, padało. A teraz nie pada.
Śnieg był, znikł nagle, wow, tego typu. Mm, no ale co. Na święta to wątpię w to, żeby był śnieg. Jak co roku. Tego typu. A w sprawie płyty, yy, którą chcę wydać, wydaję po nowym roku dopiero. Po nowym roku z tego powodu, że macie jakby taką nauczkę, żeby się nie faflunić do mnie. Zdecydowałem, że po nowym roku, tak, styczeń, luty. A jak będziecie dalej faflunić się do mnie, to ja w ogóle na następny rok to puszczę. Słuchajcie, no to tam nie śpieszno. Słuchajcie, no doszanujcie czyjś wkład pracy. Bo to, co pokazujecie, przekłada się to na wasze życie prywatne i rodzinne. Jak wy się odnos- no, odnoszenie się do swoich rodziców, inne rzeczy. Słuchajcie, no właśnie, tu musicie trochę rozkminić temat, bo wiecie, wy jesteście mocni po drugiej stronie ekranu, ale do rodziców jakbyście tak, byście się odzywali, to kurwa w mordę byście tak dostali, taki wpierdol, żebyście nie wstali. Ale do mnie rzucacie się. Słuchajcie, wasze takie głupie, no nie wiem jak to powiedzieć, głupie zaczepki, chujowe w ogóle, myślicie, że to mnie sprowokuje. To jest słabe. Tego typu. Jak macie zamiar coś pisać, to piszcie z kulturą i sensem. Na czacie, bo naprawdę no, jak nie czytam wasze komentarze i zostawiam to spotkanie live'a publicznie, że jak ktoś wejdzie, to sobie poczyta wasze komentarze, które piszecie. Bo naprawdę niektórzy o życiu gówno wiedzą, a mądrują się, lepsi są ode mnie. No właśnie. O. <laughs> To jak się mądrujecie, to dlaczego w życiu prywatnym sobie nie ustawiacie do pionu? Tylko macie spierdolone życie prywatne. No bo teraz na chwilę ja mm, rozkminiam ten temat. No, nie wiem, Ten temat trochę ja rozkminiam, bo ja się tak, słuchajcie, zastanawiam. Kogo chcecie uczyć, jak sami jesteście jeszcze małolatami, gnojkami, którzy siedzą u rodziców na garnuszku. No właśnie. No to jest właśnie pytanie. Słuchajcie, bo wiecie, to jest, każdy jest mądry, jak kogoś oglądam, ale żeby samemu w życiu sobie naprawiać, co się spierdoliło, to nie umiecie. Właśnie. I to jest śmiech na sali, można powiedzieć, bo, bo wy tak się mądrujecie, a jak zadam wam głupie pytanie, które ktoś, kto, kto jest normalny, to odpowie, ale krótkie pytanie zadam, to już się gubicie. No to wiecie, no. No właśnie, to jest właśnie u was taka mądrość. Ta mądrość wychodzi wam w internecie, aż można bąki zbijać przez was. <laughs> Nie no, słuchajcie, żarty żartami, ale no sensem tego, jak nie, nie wiecie coś o czymś, to zamknijcie dziób i nie odzywajcie się, bo naprawdę nie, to wy jak piszecie, to aż krew zalewa. Słuchajcie. Aż krew zalewa, jak wy to nie rozgadacie. Ja wiem, po, popisówy robicie sobie pomiędzy sobą. Ale takie popisówy to okan dupy wystarczy. Proste. No proste, jak drodzy, no słuchajcie. Ja, ja wiem, że jestem szczery aż do bólu. Zbyt szczery. Taki mam charakter. I po prostu, no, co mam kryć, jak tu widzę wasze wyczynki. Albo tutaj plotkę puszczę, tu nagonkę wpuszczę. Tylko wy jaka nie wiecie o tym, że was ludzie trolują. Nie mnie, bo ja na to wysrany, ale was. Bo, o, coś usłyszycie, nie, nie do końca dołożycie sobie dwa grosze i wychodzi z tego wielkie gówno, które promujecie mnie, o.
Ja się tylko śmieję z was, że za, na, za damski chuj promujecie e, mój fame, inne rzeczy. No. Co tu będę kryć i mówić, że nie? Słuchajcie. Taka jest prawda. Słuchajcie. Nic nie jest... To nie jest nic takiego, żeby was uderzyć w coś. Fakt, że was uderzam w czułe miejsce, to jest mimo tego. Ale to akurat każdy by rację dał. To, co ja mówię. No właśnie, łobaben. Właśnie. Myślcie, myślcie, bo daleko nie jedziecie na tym wózku przez tyle lat. Ja wiem, wy to próbujecie, żebym, żeby skończył tego, o, żebym uciekł z internetu. Ciężko mnie jest wygonić. Tyle lat siedzę i jest mnie ciężko wygonić. Tego typu. <laughs> Bo trzeba mieć twardą dupę, kurwa, a nie miękką. Jak niektórzy tego typu. To chyba to wszystko z mojej strony. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, przemyślcie sobie te fakty. To co mówię, bo mówię to z sensem niż wy. Pisząc mi komentarze. Proste? No, proste. Proste jak drut. Tylko wy nie chcecie słuchać. To jest właśnie to. Tego typu. Wow, wow.